Witam serdecznie dostojnych jubilatów. Witam najbliższych członków rodziny przybyłych na dzisiejszą uroczystość wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie. Nim nastąpi moment wręczenia Państwu medali, oddam głos panu wójtowi.
Dostojni jubilaci, witam Was serdecznie i bardzo się cieszę, że przyjechaliście również ze swoimi rodzinami. Cieszę się, że na tą dzisiejszą wspaniałą uroczystość dla Was, dla Waszych rodzin, ale również dla naszej gminy Czernica przyjechała pani Joanna Bronowicka, wicewojewoda dolnośląski, który właśnie wręczy Wam dzisiaj odznaczenia, którymi uhonorował Was prezydent Polski. Tak jak powiedziałem, jest to wspaniałe wydarzenie dla gminy Czernica, dla całej gminy, więc również serdecznie witam panią Annę Andrusyn, przewodniczącą Rady Gminy Czernica. Jak każda uroczystość, zawsze musi być z muzyką, więc witam serdecznie zespół Gieni Dudki. Szanowni Państwo, jest to taka druga uroczystość. W pierwszej połowie roku były te pary, które w tej pierwszej połowie roku sprzed pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu i sześćdziesięciu lat zawierali swoje związki, wspaniałe związki małżeńskie. Teraz dla tych, którzy od lipca do końca roku podejmowali ten radosny i, jak się okazuje, trwały, wspaniały związek. Dlatego po raz drugi się spotykamy i powiem Wam, że nie chciałbym czegoś zapomnieć w tych życzeniach, więc pozwolę po prostu odczytać literalnie to, co mam napisane, żeby nie zgubić ani jednego słowa, które chciałbym Wam przekazać. Szanowni jubilaci, nie sztuką jest pokochać, ale sztuką jest wytrwać w miłości na dobre i na złe. Te wspólne lata to symbol wierności i miłości rodzinnej, to skarbnica czynów małych i wielkich. To dowód wzajemnego zrozumienia i istoty związku małżeńskiego. To wzór i piękny przykład dla młodych ludzi, którzy decydują się zawrzeć związek małżeński i założyć rodzinę.
Dziękuję Wam za to i wyrażam podziw i uznanie oraz życzę jak najlepszego zdrowia, pogody ducha na wiele następnych lat. Zgodność Waszego, drodzy jubilaci, pożycia małżeńskiego, trud pracy i wyrzeczeń dla dobra założonej rodziny został doceniony przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, czego dowodem jest przyznanie Państwu odznaczeń za długoletnie pożycie małżeńskie. Teraz po tych kilku zdaniach, które Wam odczytałem, chciałbym, żeby kilka słów powiedziała również pani Joanna Bronowicka, wicewojewoda dolnośląski.
Szanowni jubilaci i rodziny, osoby towarzyszące w dniu dzisiejszym, proszę mi wierzyć, to jest dla mnie zaszczyt, że ja mogę tutaj dzisiaj przed Państwem być. Zaszczyt, że mogę być przed takimi jubila-, jubilatami, którzy przeżyli wspólnie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt lat razem. To jest naprawdę piękny czas. Z tego, co usłyszałam od pana wójta, to jest, bo zadałam pytanie tak dużo osób z takim jubileuszem i z tego, co słyszałam, to w pierwszej połowie też było dużo chyba większa ilość osób, które zawarły związek małżeński pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt lat wcześniej. Czyli jest to gmina bardzo pozytywna. Ja chciałam Państwu pogratulować, bo to taki długi okres czasu nie jest takim łatwym okresem. Są różne sytuacje, które Państwo razem wspólnie przeżyli. Razem wspólnie pokonali wiele różnych wyzwań, czasami słabości, ale jesteście razem. I to właśnie Państwa bardzo właśnie pozytywnie łączy to, że w takich różnych chwilach jesteście Państwo razem. Życie musi być troszkę czasami bardziej przyjemne. Chwilami czasami przychodzą chwile smutku, ale dlatego doceniamy właśnie te chwile przyjemne. I zawsze, patrząc w tył, wspominamy czasy przyjemne i tego Państwu życzę. Teraz tylko przyjemnych chwil. I codzien-, na co dzień wiele uśmiechu. I zdrowia życzę. Gratuluję Państwu.
Zapraszam panią Helenę i pana Henryka Kunka.
Dzień dobry. Ja naprawdę gratuluję Państwu bardzo serdecznie. Gratuluję. Panu bardzo gratuluję. Naprawdę pięknie.
Gratuluję, życzę zdrowia, żebyście wiele, wiele lat jeszcze żyli wspólnie razem. Proszę bardzo.
Ode mnie gratulacje osobiste.
Dziękuję jeszcze raz, dziękujemy. Dobrze, dziękujemy.
Zapraszam panią Annę i pana Kazimierza Pinkosz.
Samych sukcesów jeszcze.
Moje gratulacje. Wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka. Życzę sobie też tylu lat.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zapraszam panią Czesławę i pana Zbigniewa Jarosz.
Przypuszczam, że historie, które bym usłyszała, by były bardzo ciekawe, co się przez pięćdziesiąt lat wydarzyło.
Oj, było.
Gratuluję jeszcze.
Proszę bardzo, wiązanka.
Jak na morzu.
Jeszcze list gratulacyjny ode mnie.
I sztormy, i wszystko było.
Ale o to chodzi, żeby razem właśnie.
Zapraszam panią Ewę i pana Stanisława Jakubiaka.
Też bardzo gratuluję.
Gratuluję życia i kolejnych takich szczęśliwych lat.
I jeszcze gratulacje ode mnie.
Dziękuję.
Zapraszam panią Zdzisławę i pana Tadeusza Dereń.
Z bardzo dużą przyjemnością wręczam to odznaczenie. Proszę obejrzeć. Dalszych sukcesów.
Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Proszę bardzo.
I jeszcze, jeszcze podziękowanie, gratulacje ode mnie.
Zapraszam panią Józefę i pana Jana Domarackich.
Jubileusz.
Dziękuję bardzo.
Zdrowia życzę wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, to się przyda.
O tak.
Moje gratulacje.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
I jeszcze gratulacje ode mnie. Na piśmie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zapraszam panią Marię i pana Stanisława Szynia.
Gratuluję bardzo. Piękne odznaczenie. Zasłużone. Bardzo proszę.
Zdrówka życzę. Siły dużo.
Gratuluję.
Powiedzmy, że to zaszczyt.
No, bardzo duży i tyle lat razem to
To dla kogo zaszczyt?
dla mnie też. To się nie, to się nierzadko zdarza.
Minęło, kochana, jak z bicza czas.
O właśnie.
Dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Niech dalej mija wiele wspólnych lat życia.
Dalej niech z tego bicza bije właśnie.
Dziękujemy.
I jeszcze gratulacje.
Proszę, proszę, proszę.
I jeszcze gratulacje ode mnie.
Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Zapraszam panią Marię i pana Bogdana Marczyńskich. Zapraszam panią Danutę i pana Jana Nowosielskich.
Dziękuję. Dziękuję.
Wszelkiej pomyślności na kolejne lata. Wszystkiego dobrego.
Oby zdrowie
I też jeszcze gratulacje ode mnie.
Zapraszam panią Stanisławę i pana Tadeusza Kłusek.
Co mi tak szybko uciekłaś, Stasiu? Co? Hmm.
Pięknie dziękuję. Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Ale dostanę medal, Boże kochany.
No proszę, oczywiście. Zasłużony.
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 Dziękuję serdecznie. Bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, panie wójcie.
I jeszcze gratulacje ode mnie.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszam panią Helenę i pana Stanisława Idczaka.
Zapraszam panią Danutę i pana Franciszka Pachuła.
Piękne odznaczenia.
W imieniu odznaczonych chciałam serdecznie podziękować władzom gminy i województwa za zorganizowanie dla nas tak wspaniałej uroczystości. Cieszymy się bardzo, że żyjemy w takim kraju, gdzie przywiązuje się taką ogromną wagę dla rozwoju rodziny i jej podstawy, które stanowi związek małżeński. Wszystkim dzisiejszym parom, które dożyły tego szczęśliwego momentu, życzę dalszego, szczęśliwego, długiego życia w zdrowiu, szczęściu i pomyślności. A wszystkim tym młodym i młodszym od nas życzę, żeby również w przyszłości dożyli tak wspaniałych chwil, jak my to dzisiaj przeżywamy.
Mili Państwo, jeśli można, to i my w imieniu zespołu folkowego Bieni Dudki chcieliśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia. Chciałem tylko sprostować jedną rzecz, że to jest tylko część, jedna, chyba piąta część zespołu Bieni Dudki, bo w sumie jest na dwadzieścia osiem osób. Także chcemy Wam umilić to nasze wspólne spotkanie, ale jakby nam coś nie wyszło, to z góry przepraszamy. A póki co życzymy, życzymy.
Szanowni jubilaci, również tort jest. Tort jest dla Was, gdzie jest napisane dostojnym jubilatom, gdzie jest tak naprawdę nasze logo, nasz herb Czernicy. Z tymi czerwonymi różami, wiadomo, takim symbolem miłości. Poprosimy teraz o odpalenie tej przysłowiowej świeczki. A jak to zawsze bywa, jak są odpalone, to trzeba co zrobić? Ano sobie coś tam pomarzyć, pomarzyć, żeby wam się po prostu to spełniło. I myślę, że sto lat jest jak najbardziej odpowiednie.
Raz jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Ja proponowałbym, a co? A niech będzie gorzko, gorzko trzeba będzie zaśpiewać.
Gorzko! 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 Gorzko!
Ja jeszcze w imieniu wszystkich mieszkańców Gminy Czernica i również dostojnych jubilatów chciałbym wraz z panią przewodniczącą wręczyć tą wiązankę kwiatów jako podziękowania za przyjazd i za tą podniesienie rangi uroczystości. O, proszę bardzo.
Albo pani wojewodzina, albo pani wojewódka.
Nie, wojewoda.
Słuchajcie, bo teraz tym językiem polskim są cuda, nie? Przepraszam, jaka się pani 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 wojewoda? Pani wojewoda. I pani wojewoda.
Stoi grusza w polu, sobie gruszę rodzi. Powiedz, powiedz, moja miła, kto do ciebie chodzi. Powiedz, powiedz, moja miła, kto do ciebie chodzi. Nikt do mnie nie chodzi, ani nie nocuje, tylko ten mój kochaneczek, co ze mną tańcuje. Tylko ten mój kochaneczek, co ze mną tańcuje. Samego wieczora przyszedł pod okienko. Wstawaj, wstawaj, moja miła, otwórz mi okienko. Wstawaj, wstawaj, moja miła, otwórz mi okienko.